Oto Pan.
Oczekujemy Zbawiciela świata, który przemieni ciało nasze śmiertelne w chwalebne. Przeto żyjmy trzeźwo, pobożnie i sprawiedliwie, oczekując nadziei chwały przyjścia wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. Niebiosa spuśćcie z rosą sprawiedliwego. Ziemia otwórzcie, wydaj Zbawcę naszego. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Módlmy się. Boże, który uradowałeś świat przez łaskawe przyjście Syna Twego, użycz nam łaski swojej, abyśmy się przygotowali na nie przez godną pokutę przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W czasie tej Eucharystii modlimy się w intencji Panu Bogu wiadomej. W sposób szczególny witam na niej obecne dzieci, czyli najmłodszych z różnych klas, ale i młodzież, i wszystkich dorosłych, wszystkich parafian. Niech ta Eucharystia dopomoże nam w drodze przygotowań na przyjście Pana Jezusa do naszych serc, do naszych rodzin, do naszego miejsca przebywania, zamieszkania, wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Módlmy się. Warto teraz w chwili ciszy wzbudzić również w swoim sercu intencję, która Módlmy się. Wszechmogący Boże, pobudź nasze serca do przygotowania dróg jednorodzonemu Synowi Twojemu, abyśmy dzięki Jego przyjściu mogli Ci służyć w czystości duszy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Ja, Pan Bóg Twój, ująłem Twą prawicę, mówiąc Ci: nie lękaj się, przychodzę Ci z pomocą. Nie bój się, robaczku Jakubie, nieboraku Izraelu. Ja Cię wspomagam, mówi Pan, Odkupicielem Twoim, Święty Izraela. Oto ja przemieniam Cię w młockarnię sanie, nowe, o podwójnym rzędzie zębów. Ty zmłócisz i pokruszysz góry, zamienisz pagórki w drobną sieczkę. Ty je przewiejesz, a wicher je porwie i trąba powietrzna rozmiecie. Ty natomiast rozradujesz się w Panu, chlubić się będziesz w Świętym Izraela. Nędzni i biedni szukają wody, a jej nie ma. Ich język wysechł już z pragnienia. Ja, Pan, wysłucham ich, nie opuszczę ich ja, Bóg Izraela. Każę wytrysnąć strumieniom na nagich wzgórzach i źródłom wód pośrodku nizin. Zamienię pustynię w pojezierze, a wyschniętą ziemię w wodotryski. Na pustyni zasadzę cedry, akacje, mirty i oliwki. Rozkrzewię na pustkowiu cyprysy, wiązy i bukszpan obok siebie. Ażeby zobaczyli i poznali, rozważyli i pojęli wszyscy, że ręka Pańska to uczyniła, że Święty Izraela tego dokonał. Oto Słowo Boże. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu, i sławił Twoje imię przez wszystkie wieki. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył.
Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi wyznawcy. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy, aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Niebiosa spuśćcie sprawiedliwego jak rosę, niech deszcz spłynie z obłoków, niech się otworzy ziemia i zrodzi Zbawiciela.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, a zdobywają je ludzie gwałtowni. Wszyscy bowiem prorocy i prawo prorokowali aż do Jana. A jeśli chcecie uznać, to on jest Eliaszem, który ma przyjść. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. Zapraszam obecne dzieci, czy chętną też młodzież, można podejść. Tak jest.
Tak, dzisiaj będzie <clears throat> na spostrzegawczość, bo wszystkie pytania prawie będziecie znali, odpowiedzi na nie. A mianowicie, słuchajcie, będzie nam teraz nie, ewentualnie później. Dobrze? O, uwaga, poczekajcie, nietypowa sprawa, ponieważ będzie potrzebna jedna rzecz, którą ksiądz ubiera przed mszą świętą. Dzisiaj wyjątkowo ją na moment ściągnę. Słuchajcie, bo ona jest potrzebna do kazania. Tak jest. Cóż to jest? Słuchajcie. Cóż to jest? To przypomina pewną bardzo ważną sprawę. Tak jest, że Pan Jezus wybiera sobie spośród wielu właśnie takich wspaniałych ludzi, jak wy, i na całym świecie, wybiera ich i mówi do nich: pójdź za mną w sposób szczególny. Każdy jest powołany do świętości, ale każdy ma swoją inną drogę. I spośród takich ludzi, którzy, bo wszyscy chcemy być świętymi, wiedzie taka droga, której pomaga się w sposób szczególny innym. I taką osobę w danej parafii jest ksiądz. Czy to jest ksiądz proboszcz, czy to jest ksiądz wikariusz pomagający mu, a więc w naszej parafii jest dwóch takich księży i jest ksiądz proboszcz, czyli razem jest ilu księży w naszej parafii? Bo wy super liczycie. Raz, dwa...
Trzy.
No pięknie, czyli trzech księży, słuchajcie. Czyli mam ogromną radość, że w naszej parafii jest trzech księży, którzy nam pomagają, mówią o Panu Bogu. I ta stuła przypomina, że Pan Jezus wybrał takiego człowieka, pomógł mu przygotować się, tak, w seminarium duchownym, poprzez 6 lat i jeszcze wcześniej, zanim poszedł do seminarium, to wiele się modlił każdy z księży, żeby jak najlepiej wybrać drogę swego życia. I słuchajcie, a to, słuchajcie, ma swoje źródło w takim szczególnym również zajęciu, jakim jest osoba, która opiekuje się owieczkami. Jak ręka do góry nazywa się osoba, która opiekuje się owieczkami? Kto jeszcze nie mówił?
Pasterz.
Pasterz. I jak ktoś nie będzie wiedział, to pasterz to co robi? Ładnie tak powiemy.
Pasie owce.
Tak, a pasie owce to znaczy, jak myślicie, żeby one sobie nie poszły gdzie chcą, tylko gdzie mają.
Opiekuje się owcami.
No pięknie, słuchajcie, to opieka to nam przypomina również, jak, słuchajcie, nami opiekują się nasi kochani
Rodzice.
Dobrze, czyli mamusia i tatuś, tak? I oni naśladują Pana Jezusa, dobrego pasterza, i opiekują się, troszczą się, aby, słuchajcie, czy takie owce mogą iść dokądkolwiek chcą i kiedy tylko chcą? Słuchajcie, jak myślicie? Powiedzcie. Mogą iść czy nie?
Nie.
No właśnie. A dlaczego nie mogą iść, jak sobie wymyśli taka owieczka, a sobie teraz pójdę i co może się stać?
Wilk może iść.
Co może się jeszcze stać?
Wilk może iść.
Tak? A jak nawet wilka nie spotka, to co może się zrobić?
Zgubi się?
Zgubi się, słuchajcie. I tak jest w życiu nas wierzących. Czasami się zagubimy i Pan Jezus <clears throat> zawsze nas szuka. Martwi się, gdzie my jesteśmy i chce nam pomóc. Czasami jakiś smutek taki jest w naszym sercu. Czasami widać to na naszej twarzy, czasami nie. Czasami się martwimy o innych. I Pan Jezus przychodzi do nas nie tylko w sakramencie Eucharystii, w czasie mszy świętej, w czasie tej mszy świętej również przyjdzie do nas, będzie tu obecny, ale przychodzi w takim szczególnym miejscu, o którym żeście już pytali, chociażby w zerówce, w pierwszej, drugiej czy trzeciej klasie, były takie pytania, a ksiądz idzie tam na koniec kościoła i tam wchodzi i właśnie, i co tam robi? I co tam się dzieje? Tam jest takie miejsce i ono ma taką szczególną nazwę. Może ktoś wie. Jego nazwa nazywa się od tej samej literki, co jest kościół, tylko inaczej. K, O i tak dalej. Mhm. Pochodzi od takiej nazwy z języka łacińskiego confessio, czyli wyznawać.
Konfesjonał.
O, znacie kolejne słowo, które pochodzi z języka łacińskiego. Popatrzcie, kolejne słówko. Znacie obce języki następne. Nie tylko te, co się uczycie w szkole i poza szkołą. Pięknie. Czyli tam Pan Jezus pomaga nam i kiedy kapłan wypowie szczególne słowa, wtedy usłyszę takie pukanie czasami, prawda? I to oznacza, że Pan Jezus odpuścił nam grzechy, czyli już one nas nie męczą i nie jest nam smutno, wręcz przeciwnie. Pamiętam od pierwszych lat, jak mogłem przystępować do właśnie, jak się nazywa czynność, która się dzieje w konfesjonale.
O!
Spowiedź.
Super. Spowiedź święta, czyli jest sakramentem pokuty i pojednania, jednym z 7 sakramentów. Pięknie. Czyli znamy sakrament Eucharystii, sakrament pokuty i pojednania, czyli tak ogólnie mówiąc spowiedzi. Bo jeżeli nam jest smutno, mamy jakiś ciężar na sercu, to przychodzimy do Pana Jezusa. I tak samo przychodzimy, jak przychodzimy do Pana Jezusa, czyli do Pana Boga, Boga Ojca, Syna Bożego, Ducha Świętego. Przychodzimy, kiedy nam coś dolega, jest nam smutno, to przychodzimy do kogo? W naszym domu rodzinnym, do kogo przychodzimy? I mówimy, jest mi smutno, coś mnie boli, coś mnie trapi.
Do rodziców.
No pięknie. I wtedy co się dzieje, słuchajcie? Jak powiemy nasz smutek, czy on nie ustąpi, czy on ustąpi? Jak to jest? Przypomnijcie mi, bo ja pamiętam, ale może nie do końca. Jak to jest, słuchajcie? Czy ten smutek, jak powiemy rodzicom, oni coś powiedzą do nas, zaradzą, czy ten smutek ustąpi? Jak myślicie? Ustąpi, czy nie? No, śmiało. Głośno.
Tak.
No pewnie, słuchajcie, za każdym razem, cokolwiek boli, jak już mama, czy tata, czy właśnie babcia, dziadek powiedzą to coś do nas, zaradzą, zaraz przestaje nas boleć, mamy uśmiech na ustach, nawet jeżeli troszkę jeszcze boli, to już prawie nie boli. To już przechodzi, słuchajcie. I bo dzisiaj mamy taki fragment o ludziach, którym było bardzo smutno i ciężko. I posłuchamy go, bo on się łączy właśnie z naszym rozważaniem. Bo do Pana Jezusa zawsze przychodzimy modlić się za siebie, swoich bliskich, mamę, tatę, babcię, dziadka, siostrę, brata, ciocię, wujka, kolegę, koleżankę i innych, czy panią wychowawczynię, pana wychowawcę, czy księdza, siostrę zakonną, tak? I innych, którzy nam pomagają w drodze do Pana Boga. Słuchajcie, to ja idę włączyć nagranie, bo żeby go zrozumieć, tam jest właśnie o ludziach, którzy byli pozbawieni wolności i próbowali o nim walczyć. I słuchajcie, posłuchamy o tym. Tak jest, już moment. Już 9, 10, tak jest. Tak, bo ostatnio była 9, już patrzymy. Jest, moment. Chwilka, już, już, już.
Nie, 20 nie. 9, 10. Powinno być 10. Spróbuję.
Każdego dnia możemy sami zdecydować, co będziemy robić, co będziemy jeść, z kim się spotkamy. Możemy podejmować decyzje, czasem lepsze, a czasem gorsze, ale zawsze to my decydujemy. Jako dzieci musimy oczywiście słuchać rodziców. To oni w ważnych sprawach decydują za nas, bo są za nas odpowiedzialni i dużo więcej wiedzą i rozumieją. Ale jedno jest pewne, mamy wolność. Ale nie zawsze i nie w każdym miejscu świata ludzie mogli cieszyć się wolnością. W Beninie, gdzie od kilkunastu lat pracują księża ze zgromadzenia misjonarzy świętego Wincentego a Paulo, jest miasteczko o nazwie Ouidah. Na pierwszy rzut oka nie wyróżnia się ono niczym szczególnym. Jednak to miejsce ma historię, która wiąże się z czasami niewolnictwa, kiedy to ludzie wbrew swojej woli byli sprzedawani albo wymieniani za złoto, broń, ubrania. Byli po prostu traktowani jak rzeczy. Ze zdaniem niewolników nikt się nie liczył, a ich życie było niewiele warte. Z centrum miasteczka Ouidah do samego oceanu ciągnie się tak zwana droga niewolników. To kilka kilometrów, które musieli przejść po piasku i kamieniach, żeby dostać się na statek, który zabierał ich do dalekich krajów. Na końcu tej drogi, nad samym oceanem, stoi dzisiaj pomnik, który nazywa się Bramą bez powrotu. Dla mieszkańców Beninu to miejsce ma szczególne znaczenie. To właśnie tutaj, według tradycji, stopy niewolników po raz ostatni dotykały afrykańskiej ziemi. Ogromna większość z nich nigdy już nie wracała do ojczyzny i do swoich bliskich. Kiedy ludzie z Ouidah opowiadają tę historię, można często zobaczyć łzy w ich oczach. Dziś, pamiętając o niewolnikach z Beninu, pomyślmy o tym, żeby innych ludzi traktować dobrze.
Basia jako mała.
Pięknie. Już, już moment. I słuchajcie, dzisiaj jesteśmy do czegoś właśnie zaproszeni. Oprócz tego, że z naszymi smutkami, z różnymi trudnościami przychodzimy do Pana Jezusa, to jeszcze w jakiś sposób taki piękny, dobry, mamy właśnie wobec innych ludzi? Co mamy robić, jacy mamy być i jak traktować innych ludzi obok nas, czy to jest ktoś z naszych bliskich, czy to jest kolega, koleżanka w szkole, w przedszkolu, w zerówce, na ulicy, na podwórku, w sklepie, w kościele, na drodze. Co, jacy powinniśmy i dobrze, jeżeli będziemy? Ręka do góry. Jak myślicie? Jacy? Myślałem, że zaraz ktoś powie, no jak, ksiądz nie wie, dobrze, tak? Albo bardzo dobrze, mili, co jeszcze? Tak? Koleżeńscy, tak? Czyli żeby ktoś w naszym postępowaniu zobaczył miłość, dobroć, troskę Pana Jezusa, tak? I wtedy, jak myślicie, ktoś obok nas jaki będzie? Smutny czy radosny?
Radosny.
No pewnie. Będzie chciał się z nami bawić, czy nie? Jak myślicie? Jeżeli my będziemy dla niego mili.
Tak.
No pewnie. I nawet jak mu będzie smutno, czy czasami coś mu będzie dolegać, będzie mu łatwiej troszkę? Jak myślicie? Jak myślicie? Będzie mu łatwiej?
Tak.
No pewnie, słuchajcie. I do tego jesteśmy zaproszeni nie tylko w tym pięknym czasie Adwentu, kiedy się przygotowujemy, piękne serduszka jakieś śliczne robimy, tak jest, i sarenka, i jakiś ptaszek przyleciał na gałązkę, tak, bo to przecież już szukają, bo już i śnieg pada, szukają jedzonka. Odpowiednie jedzonko można im tam dać, takie, które dla ptaszków jest, prawda? Dla zwierzątek, żeby mogły się pożywić właśnie w czasie zimy. No właśnie. Niech ta msza święta i piękne przygotowania wytrwałe nam pomagają być dobrymi dla siebie, żeby inni zobaczyli w nas apostołów Pana Jezusa i żeby byli dzięki temu bardziej szczęśliwi, uśmiechnięci, radośni i bliżej Pana Jezusa. Amen. Tak jest. To teraz bardzo dziękuję. Idźcie na miejsce, dalej się pięknie modlimy.